Gratulacje dla wszystkich trzymających bitcoina, który właśnie przebił sto jedenaście tysięcy osiemset. I to, co robi bitcoin, totalnie obala mit Sell in May and go away. Król pokazał, kto tu rządzi, dlatego dzisiaj przeanalizujemy powody. Będzie mi miło, jak z okazji nowego A T H zasubskrybujecie ten kanał, bo wiem, że chcecie być na bieżąco. Bitcoin wszedł teraz w fazę Price Discovery, czyli testuje nowe szczyty cenowe. Jak widzicie, Polymarket przewiduje, że sto piętnaście tysięcy przebijemy już za trzy dni. W tym czasie większość bitcoinów niestety stoi w miejscu, co pokazuje, że na rynek wchodzą głównie instytucje. Jeszcze nie widać większego udziału inwestorów detalicznych, którzy zwykle szukają tańszych projektów. Zobaczcie, że Ether potrzebuje odrobić jeszcze czterdzieści sześć procent od A T H, X R P trzydzieści siedem procent, Cardano czy Avalanche prawie osiemdziesiąt procent. Jak już wcześniej mówiłam, to niestety już nie jest ten sam rynek co kilka lat temu, bo teraz głównie rządzą nim instytucje, wieloryby, no i niestety politycy, a oni nie patrzą na altcoiny jak typowi inwestorzy. A więc co napędza ten cały rajd? W grę wchodzi gruby kapitał. Instytucje wchodzą, tylko w tym miesiącu spotowe E T F-y na bitcoina przyciągnęły ponad pięć miliardów dolarów. Ale to nie wszystko. On-chain pokazuje, że to nie tylko detal, ale długoterminowi gracze. Długoterminowy popyt, niska podaż i makroekonomiczne wsparcie to jest właśnie przepis na kolejne rekordy. A Bitcoin właśnie wyprzedził dolara tajwańskiego i został ósmą największą walutą na świecie. Co za czasy, żeby żyć. No i tu właśnie pojawia się Bitcoin Bull Token. Każdy nowy rekord Bitcoina to nie tylko newsy, ale też automatyczny airdrop w B T C dla posiadaczy B T C Bull. Jeśli Bitcoin wzrośnie jeszcze o trzydzieści trzy procent, osiągając sześćdziesiąt procent wzrostu od początku roku, co i tak jest poniżej średniej osiemdziesięciu dwóch procent rocznie, dobijemy do stu pięćdziesięciu tysięcy i właśnie wtedy posiadacze B T C Bull dostają pierwszy airdrop w Bitcoinie. A więc nie musisz kupować całego Bitcoina, nie musisz kopać, po prostu trzymasz token i zgarniasz nagrodę. Kolejny airdrop przy dwustu tysiącach, potem dwieście pięćdziesiąt. No i kto wie, gdzie się to zatrzyma, bo przecież niektórzy oczekują, że Bitcoin osiągnie nawet milion za jednego. Dlatego inwestorzy już teraz wrzucili ponad sześć milionów w tę przedsprzedaż. I to jest jedyny projekt, według mojej wiedzy, który daje Ci bezpośrednią ekspozycję na Bitcoina. Wszystko zależy od tego, ile masz B T C Bull. W świecie, gdzie Bitcoin staje się coraz droższy, to właśnie B T C Bull może być Twoją prostą drogą do zdobycia prawdziwych bitcoinów. Ale to nie wszystko. Każde kolejne pięćdziesiąt tysięcy dolarów na wykresie Bitcoina oznacza cięcie podaży. Im wyżej pójdzie Bitcoin, tym mniej tokenów będzie w obiegu. A to oczywiście przełoży się na większą wartość dla tych, którzy są już w środku, którzy już biorą udział w tym projekcie. Dlatego przedsprzedaże są tak fajną propozycją dla osób, które po prostu chcą być pierwsze. To działa trochę jak halving Bitcoina, tylko tutaj podaż jest cięta dynamicznie, a nie co cztery lata. Już teraz ponad półtora miliarda tokenów B T C Bull jest zastakowane, więc też spora część tokenów po prostu jest zablokowana jeszcze przed wejściem na giełdę.
I to dla nas oznacza mniej tokenów na rynku i większy potencjał wzrostu ceny, gdy tylko ruszą notowania. A więc jak dołączyć do tego projektu? Wchodzisz na stronę projektu z linku w opisie filmu albo w opisie kanału, kupujesz sobie tokeny, żadnych skomplikowanych operacji, możesz zapłacić Ethereum, U S D T, nawet kartą. Od razu możesz zastakować na platformie i zgarniać ponad sześćdziesiąt procent zwrotu w skali roku. Czyli zanim jeszcze dostaniesz airdrop w B T C, twoje tokeny B T C Bull już dla Ciebie pracują. A żeby dostać przydział z airdropu Bitcoina, musisz trzymać tokeny na Best Wallet, bo to jest ich partner. Jest to darmowy portfel w pełni zintegrowany z systemem właśnie nagród B T C Bull Token. Trzymasz tam tokeny i masz wszystko pod kontrolą. Airdropy, kamienie milowe, staking, wszystko w jednym miejscu. Jest on dostępny na Google Play albo Apple App Store, a link do niego znajdziesz w opisie filmu. Jeśli chcesz być na bieżąco, wbijaj do nich na Twittera, na Telegram, tam będą najnowsze informacje o ich projekcie. A więc z mojej strony to wszystko. Bitcoin bije rekordy, instytucje wchodzą na grubo, a my czekamy na kolejne rekordy na B T C, bo chyba właśnie to się nam szykuje w najbliższych dniach. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o aktualnej sytuacji, no i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych newsów ze świata krypto. Do usłyszenia.